Moi drodzy, witam Was w kolejnym materiale. Tym razem jest ze mną firma Menzerna. Jest produkt, który nazywa się ONE-STEP Polish i pewnie jest Wam bardzo dobrze znany. A ja tradycyjnie zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
Moi drodzy, Menzerna ONE-STEP Polish. Trzy kroki w jednym, czyli wycinanie rys, oczywiście nadawanie połysku i finalnie zabezpieczenie Waszego lakieru. Jest to bardzo dobra propozycja, jeżeli chcecie zacząć zabawę z polerowaniem lakieru, ponieważ pasta nie jest mocno agresywna. Tutaj na miękkim lakierze dało się zauważyć, że ona troszeczkę tych rys wycięła. Ten lakier mocno przyciemniła. No i co? I delikatne hydro gdzieś tam też się pojawiło. Jest bardzo prosta w obsłudze, delikatnie tłustawa, więc nie będziecie mieli problemu, że ona gdzieś Wam tam za szybko wyschnie. No bierzecie sobie fibrę 350, docieracie i efekt finalny macie gotowy. Oczywiście przygotowanie lakieru tradycyjnie mycie na dwa wiadra, w tym przypadku akurat był to MZ Wash, też szampon od Menzerny. W całym pakiecie z wiaderkami, z rękawicą do mycia. Samochód został oczywiście odpowiednio przygotowany i pamiętajcie o tym, że efekt finalny, jaki osiągniecie, w dużej mierze zależy od tego, jak sobie przygotujecie lakier do tego etapu polerowania.
Oczywiście jeżeli efekt zabezpieczenia lakieru po samym One Stepie będzie dla Was za słaby, możecie sobie do tego dorzucić Endless Shine. Jest to Quick Detailer od Menzerny, który jest w mojej opinii czarnym koniem, ponieważ jest bardzo dobry, ale nie jest tak mocno popularny. Pamiętajcie też, że hasło One Step jest tutaj ujęte dlatego, że w jednym kroku macie wykonane trzy różne etapy. Jest to oczywiście usuwanie rys, jest to nadawanie połysku i zabezpieczenie. Czyli w przypadku tradycyjnej pracy musielibyście poświęcić o wiele, wiele więcej czasu. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o pastę Menzerny, można ją kochać, można ją nienawidzić, ale myślę, że w tym materiale widzieliście wszystko, co powinniście zobaczyć właśnie odnośnie tego produktu. Także dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za uwagę. Zostawcie tradycyjnie suba, zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek. Jeżeli chodzi o produkt typu Quick Detailer od Menzerny, tutaj pokażę Wam się u góry karta, gdzie znajdziecie przekierowanie do tego odcinka, który był poświęcony temu kudekowi. Także dzięki raz jeszcze i do zobaczenia.